Wjadę do ciebie na rowerze.
Siema, z tej strony Przemek. <laughs>
Albo zobacz, potem zrobimy, jak go wypchamy i zrobimy tak z pająkiem.
Siema, z tej strony Przemek z kanału Arachnohobbia.
Dzisiaj, moi drodzy, tak naprawdę jesteśmy na hodowli Wojtka.
Nie mówi się na hodowli, tylko w hodowli.
W hodowli. Przepraszam moją mamę oraz wszystkich polonistów, którzy oglądają ten wstęp. No i tak, wylądowaliśmy się we Wrocławiu, ponieważ byłem u Wojtka nagrać jeden film na temat tej oto, nie wiem, czy to zobaczycie, próbóweczki. Dość fajny film, u Wojtka już jest na kanale albo będzie. A dzisiaj Wojtek nauczy mnie preparować pająki, ponieważ preparuje dość dobrze. Wypreparował mi bardzo dużo z moich pajączków, które niestety ode mnie odeszły.
Dzięki.
No a dzisiaj ja się z tym zmierzę. No i będzie też dla was taki krótki poradnik, ponieważ wiem, że takiej treści byście na tym kanale chcieli, tym bardziej z takim kurwa przystojnym koleżką.
Myślałem, że teraz na pająka pokierujesz, że przystojny koleżka.
Nie, samiec parchybany.
A tu na mnie kadr. Tak, będziemy preparować.
Powiedzmy szczerze, samiec parchybany nie jest najprzystojniejszym pająkiem, jakiego znamy.
No dobra, oj.
No ale tak, swoją drogą w ogóle, bo byliśmy kiedyś u Wojtka na hodowli.
Tylko na starej.
Tylko na starej hodowli i troszkę się tu zmieniło.
W starej.
Bardzo estetycznie jest tutaj porobione, fajne LEDy, nie to co u mnie. Pyk, elegancko. No i widać, że jest tu pieniądz.
Czuć pieniądz, panie.
A swoją drogą patrzcie na to.
To jest zawieszka. Przycisk do papieru.
Przycisk do papieru. Nie no, pamiętam jak Wojtek miał ile? 3000 widzów?
No.
Przyszedłeś na Kraków z koszulką dla mnie, do dzisiaj ją mam, w niej latam.
Tak, tak.
A teraz no mnie striplowałeś, czy...
A ty do mnie nigdy nie przyszedłeś z koszulką.
Ale wysłałem ci pająki, o których nie nagrywasz filmów, więc jesteśmy na równi.
W sumie tak.
Dobra, moi drodzy, bez przeciągania. Lecimy z preparowaniem pajączka. Leżał dość długo chyba w zamrażarce. Teraz czekamy, aż troszkę sobie co?
Odtaja.
Odtaja.
Tak, on jeszcze, znaczy nogi już powoli są ok, ale jeszcze ten odwłok jest cały twardy, a musi być miękki, żeby go wypchać tym wacikiem, nie?
Mhm. Dobra, czyli co? Czyli ogólnie podzielimy sobie to na parę etapów pewnie, bo pierwszym etapem będzie rozcięcie chyba, jak się nie mylę, odwłoka pajączka, żeby wybebeszyć go.
Tak, tak, tak.
Rozcinamy go co? Od spodu, nie? Jak się nie mylę.
Od spodu takim podłużnym nacięciem, potem wypychamy, no i potem ustawiamy na takiej oto podkładce.
Mhm.
W sensie to można użyć naprawdę czegokolwiek, nawet zwykłego.
Styropian też bardzo często widzę, że ludzie używają.
Tak, styropian albo taka pianka polietylenowa. Tu gdzie jest ten duży robal, którego widzieliście kiedyś u mnie.
Sponia, a to jest w ogóle duża ciekawostka, nie wiem, czy chcesz opowiedzieć o nim, ale aha, no tak, cena takiego owada to jest rynkowo ile?
W sumie ja już mówiłem, więc bardzo dużo zależy, nie? To tak jak kiedyś ty powiedziałeś, że to ile jest w stanie za niego ktoś zapłacić, no za tego ktoś zapłacił 2800 euro, więc co daje, nie wiem ile to, 13 tysięcy złotych?
No, 13 tysięcy złotych, jakoś tak.
Coś takiego.
Więc dość sporo jak za takiego karalucha.
Także... A ile jest twój Mercedes warty?
Oj, stary, nie powiem, bo urząd skarbowy tutaj czuwa.
<laughs>
No ale jak widzicie, Wojtek ma tutaj troszkę wypreparowanych stworów i może to jakaś fota z mojej gablotek, które wszystkie Wojtek sam własnoręcznie mi stworzył.
Trupiarnia.
Trupiarnia. No jest to dość straszne, ale fajnie, że można je zachować. No co, bo jak nie wypreparujesz, no to albo ci zgnije, zjedzą go jakieś roztocza, a tak można go jakoś fajnie zachować, nie? Takiego stwora.
Prawda. Dobra, Przemek. Ty teraz robisz rzeczy.
Dobra, no to tak jak mówiłeś, nie? Bierzemy tego...
Tak, z tym samcem jest o tyle prosta sprawa, że tak jak mówiłem, u niego w sumie nawet nie trzeba rozcinać odwłoka, on jest tak skostniały w środku, tak długo musiał leżeć w terrarium po śmierci, że no nie ma takiej potrzeby, żeby po prostu go wybebeszać. Można, ale nie trzeba. I on też zostanie w takiej ładnej pozycji, w sensie, że będzie miał normalnie ładny kulisty odwłok i że się nie zapadnie.
Możemy zrobić miniaturkę stary w ogóle. Dobra, czyli co? Bo ja to w ogóle pierwszy raz rozcinam w sumie.
No nie, tutaj tego nie rozcinamy. To jest to, co mówię, nie? W sensie w ogóle nie dotykamy.
Aha, czyli go w ogóle nie dotykamy.
Tutaj tak, jedyne co...
Jedynie go ustawiamy. A makulatę?
Makulatę, bo tu jest jeszcze drugi, który jest przemkowy, taki oto śmieszny ziomek. Makulatę, z tego co widzę, możemy rozciąć, tylko żeby ona, no tak, ona będzie rozcinana, tylko musi sobie, no, się rozmrozić.
Dobra, dobra. No czyli na ten moment nożyk chowamy i tego pająka jedynie wbijamy na szpileczkach, żeby go jakoś fajnie ustawić, nie?
Tak. No wiesz, ustawienie to jest tylko i wyłącznie twoja kwestia, jak ty to chcesz robić.
Wstawmy go jak loterię, wiesz o co chodzi, tak stary wzdłuż.
Więc ja zawsze to robię tak, że jedna szpilka idzie w karapaks, żeby przytrzymać, a reszta ustawia nogi.
Dobrze. Mhm. Czyli co, w środek?
No. Ogólnie takie rzeczy, że nie trzeba rozcinać, to jest rzadka sprawa i tylko u kilku osobników mi się to udało tak zrobić, żeby ten odwłok się zachował. No, przy znacznej większości przypadków jednak rozcięcie i tak zwane bezczelne wybebeszenie jest.
Ale śmierdzą te pająki. Ja.
No śmierdzą, no śmierdzą trupem, no czym mają śmierdzieć?
No. Dobra. Makulata to nie jest nowy świat. Tak to leci, czy nie?
Jakoś tak.
Kto to wymyślił?
To jest przyśpiewka z Politechniki i w ogóle ze studiów. A no tak, bo ty <laughs> nie byłeś na studiach.
Ale to tak się robi, czy...
No, generalnie tak. To już jest, mówię ci, tak jak lubisz i masz dwa rodzaje szpilek są, nie? Takie ciemne, czarne, emaliowane z małymi główkami, to są entomologiczne i one zazwyczaj służą właśnie już do wsadzenia do gabloty, czyli jakby no, okaz na nich zostaje.
No. Mhm.
A te z dużymi główkami, żeby były wygodne w manipulowaniu, no to one służą do ustawiania okazu.
Okej. Okay. Nie jest to takie... W sensie ta igła w środku dużo daje. Wiesz o co chodzi?
Tak, bo ten okaz się nie przesuwa, tak, i jest bardzo, bardzo wygodne to, nie?
Nie przesuwać się, no. Dobra, czyli zasadniczo co? Na ten moment i robimy to symetrycznie, nie? To też jest chyba dość... W sensie fajnie...
No to mówię ci, to jest już kwestia preparatora. Jak kto lubi, no na przykład Dead Art Poland preparuje tak, że w naturalnej pozycji, nie na takich na przykład, nie wiem, podłożach.
Widziałem właśnie, no ostatnio coś takiego.
I tam no to nie jest symetrycznie, no bo pająki nie chodzą symetrycznie.
Nie chodzą symetrycznie, no.
Ale to powiedz mi, bo są na przykład jakieś miejsca, w których powinno się wbijać, w sensie, no nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi, jak masz nogę, no to na przykład nie łapiesz pająka tutaj.
Nie, znaczy
Czy nie ma jakichś takich zasad?
nie ma żadnych przepisów definiujących, gdzie to się powinno wbijać, czy coś takiego.
No.
Ja to robię na czuja.
Czyli wolny rynek.
Już jak się nauczyłem. Wolny rynek, tak jest.
Pyk, pyk. Tak go obigiełkujemy, bo to jest to, że jakbyśmy tych igiełek nie wbili, ale go tak ustawili, to on może się przykurczyć, nie? Przez to, że...
Tak, tak. I często tak się dzieje.
No.
Skakuny się na przykład bardzo przykurczają.
Ale śmierdzi ten pająk. Taką szczyną po prostu.
A ten nie.
Bo świeżo zdech, nie? No to wiesz, on nie miał kiedy się w sumie...
Z makulatą już widzę, że będzie jeden dodatkowy problem. Trzeba będzie jej potem nogę dokleić.
Jaki?
Bo noga...
Po prostu jej nogę.
Ta.
Super.
Noga se... O.
Lubisz ogólnie sobie moje pająki, nie? Tak czasem na przykład rufilatę.
<laughs> Lubię, no. Tak.
Co się stało z tą rufilatą?
Zeżarły ją jakieś rzeczy, muszki. I jej tak się wzięło i zniszczyło. Ale to nie moja wina. To twoja wina, bo <laughs> dałeś mi tego pająka.
Moja. Tu mi się nie podoba to. Chciałem te bulbusy bardziej wykazać. Wiesz, o co chodzi? Żeby było widać, że to siusiok. <laughs>
Sisioki.
Głupie to jest, stary. Myślałem, że to jest bardziej skomplikowane. Myślałem, że płacę ci za poważniejsze rzeczy.
No bo teraz robisz najprostszą czynność.
No dobra, a ja chcę najtrudniejszą.
To musisz iść na studia.
Ty musisz poszukać godności.
Gdzie ona k***wa jest?
Mostowiak skupiony na robocie.
No jak? Nie no, dobrze jest. Fest dobrze.
Dobrze jest, dobrze robię.
No o.
Brawo, Przemek, jestem z ciebie bardzo dumny.
Dobra, teraz chcę bardziej wymagające zadanie.
No to musimy zrobić...
Ale on jest krzywo, stary, czy mi się wydaje.
<laughs> Przecież sam go zrobiłeś.
Dobra, chcę kolejnego.
Dobra, ale to zmiana obiektywu, bo ten będzie mniejszy.
Czy ten element tutaj, jak jest miejsce, gdzie jest serce jakby, można jeszcze wypchać jakoś bardziej, czy
No. No to jak chcesz, możesz wypchać generalnie.
albo tutaj jakoś go tak połapać z boku, czy tak nie działa?
Podejrzewam, że się zapadnie, to musiałbyś po prostu więcej waty tam napchać.
I ono musi głębiej po prostu wejść ta wata, nie?
Tak, tak, no dokładnie.
Ja się boję, że ten odwłok mu się rozerwie, wiesz?
No czasem jak za mocno faktycznie tam wepchasz watę, to zdarzyło mi się parę razy, że się rozerwał.
Wtedy było kiepsko, no bo to spartolona robota, nie? Ja za często robię tak, że zobacz, roluję w palcach i za to łapię. I wtedy łatwiej jest dużo upchać to odwłoku.
No. I tego odwłoku potem nie zaszywamy, nie? Nic takiego.
Nie, nie, ja tylko robię tak, że łapię z dwóch stron pensetem i trochę przyciągam do siebie te krawędzie.
O, lepiej wygląda, no trochę. Co myślisz? Ja w ogóle myślę, żeby go mocniej wypychać, bo to jest samiec.
No, jak dla mnie.
Jakby one nigdy nie są, wiesz, w tym stadium już aż tak grubo ubite, nie? Tutaj nogę mu później dokleimy, nie? I tak
No, nogę doklejamy w sumie na samym końcu.
ja bym go zrobił tego tak rzeczywiście, tak wiesz jak?
Podłużnie, jak połę.
Podłużnie, no to tak jak się rozkładają na korku.
Mhm. No i teraz ta sama sytuacja co poprzednio, czyli szpilka jedna, karapaks i potem układanie odnóży.
Dobra. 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 Pyk, pyk. No nie jest to, w sensie, może nie, że nie jest to trudne, bo zrobiłem to, wiesz, bardzo tak...
No dobra, ale wiesz, ty to tam bez doświadczenia to zrobiłeś, nie? A jak już nabierzesz wprawy...
Jedynie co, to wylinki stare kiedyś preparowałem, nie?
No ale wylinka no to jest jakby dużo prostsza, no bo tam nic nie wypychasz, to jest sama praktycznie chityna.
Ale czy jest prostsza? Nie wiem, stary. Powiedziałbym, że...
Według mnie jest prostsza, ale jest bardziej krucha. To pod tym względem na pewno.
O, a co w sytuacji, jak ten karapaks nam się zapada tutaj tego pająka?
No to możemy wbić w inne miejsce, ale takie rzeczy też się zdarzają i czasami w ogóle ten karapaks się zapadnie do środka.
O, dobra. Dobra, nie, trochę pokręciłem, widzisz? No.
Też mi się tak zdarzyło parę razy.
No, no. I co wtedy robisz? Wyciągasz go jakoś?
Wtedy no, czasami da się to uratować i po prostu też trzeba wypchać wtedy karapaks od spodu.
No. Co ty gadasz? Czyli też rozcinasz karapaks wtedy?
Tak, wtedy ratuję to w ten sposób, a czasami no pająk idzie do wyrzucenia, jeżeli to jest tam nic cennego i po prostu życie.
Cześć.
Ale to głównie właśnie przy takich mniejszych pająkach się dzieje i przy takich, które padły na przykład zaraz po wylince, bo wtedy one są miękkie. Czasami, ostatnio też, zresztą nawet mam tutaj taki okaz, co padł zaraz przed wylinką. I jak preparowałem, to była dorosła samica Brachypelma hamorii, to po prostu z odwłoka jej schodziły płaty skóry i był nowe włoski były pod spodem.
Mhm. Co ty gadasz?
Także takie śmieszne rzeczy też się zdarzały. I no to wtedy po prostu było widać, że ten pająk, no podejrzewam, że parę dni by liniał.
Największym minusem tego jest smród.
Tak, to prawda. I trzeba...
W sensie twój.
<laughs> Umyłeś się dzisiaj?
Wczoraj.
No to jeszcze do mnie z pretensjami.
Ale w nocy to się liczy jak dzisiaj.
Nie, to tak nie działa.
I słuchaj, Wojtek, to jest generalnie no dość trudna praca i jak będziesz się uczył preparować, to nie bój się mnie zapytać o coś i tak dalej, bo ja nie mam problemu, wiesz, z dzieleniem się wiedzą, nie?
Za tego samca to ci jeszcze cię podwójnie policzę, bo będę musiał go przepreparować, żeby to jakoś wyglądało.
Którego?
Tego, co właśnie robisz.
Makulaty? Przecież zajebista jest, o co ci chodzi?
Nie no, żartuję. Nie jest źle.
Nie, serio jest ładnie.
Naprawdę jest spoko. Poza odwłokiem.
Wydaje mi się, że no odwłok jest taki C.
Jak na pierwszy raz, to zachowałeś czujność na drodze, używałeś kierunkowskazów, jest okej.
Wydaje mi się, że znając po prostu trochę anatomii pająka, łatwiej mi, wiesz o co chodzi, go ułożyć jakoś tak w miarę sensownie, tak estetycznie po prostu, niżeli osoba, która nie wie, jak on wygląda, nie?
No, to...
Coś w tym może być.
Nie wiem, takie mam wrażenie, że ludzie jak czasem wrzucają jakieś foty, jak sobie preparują pająka, to nie do końca może wiedzą, jak on na przykład ma sylwetkę. Taki...
Ale to już kwestia chyba ułożenia po prostu tego pająka potem, nie? Że na przykład no teraz jak robisz tą makulatę, no to ona jest bardziej podłużna, no bo tak siedzi w naturze po prostu.
No.
A są pająki, co w sumie są takie skulone, nie wiem.
Na przykład martwy samiec.
To jest bardzo skulone.
To jest bardzo skulony. Szczególnie taki zasuszony dobrze.
No.
Opowiedz coś widzom fajnego.
Co ja mogę widzom fajnego opowiedzieć? Ostatnio słyszałem jakąś fajną ciekawostkę, ale zapomniałem. Z taką odpadniętą nogą to ja robię tak, że ją po prostu z boku ustawiam, tak jak ona ma być docelowo, a na końcu tylko doklejam. To jest...
No bo to będzie ciężkie.
No, a ja tu mam takie fajne pająki.
Dobra, chyba gotowe.
Tak? Pokaż. No, takie mocne 6,5 na 10. Jestem zadowolony.
Kawał dobrej roboty. O, tutaj mamy jeszcze samca z wcześniej. Patrzcie.
Nie no, nie jest źle.
Nie, no też uważam, że jakby nie jest to może praca oscarowa, ale finał finałów to nie wygląda tak źle. No tego samca może trochę poprawił. Nie, no też te igły trochę zaburzają ci.
No, odbiór całego obrazu.
Tak. Ale ogólnie spoko, bo one są chyba też... Jakbyś je chciał poprawić, to co, wystarczyłoby je namoczyć, czy to już u nich nie działa?
Działa. One są jakby gotowe do recyklingu.
Spoko, dobra, to mamy spreparowane. Możecie ocenić, co poszło lepiej. Ja uważam, że... W sensie ta makulata może wyjść ciekawie, jak będzie miała tą nóżkę, ale podoba mi się, że ona jest tak, wiesz, rozciągnięta, nie? Po całej długości. Jakby, no ma tą swoją taką bardzo naturalną pozycję.
Tak.
Bo u samca pary chyba one zazwyczaj sobie stoją jednak tak bardzo na nogach wysoko.
Na nogach wysoko.
Mogę tak odwrócić, czy spadną? Nie, no one są bite, nie?
Nie no, nie, są przytentegowane są.
Nie wiem, to jakąś miniaturkę możemy zrobić, coś ten. O kurwa, pająki.
Dobrze wyszło. Ja jestem zadowolony z ucznia.
No na pewno nie było to jakieś bardzo trudne osobniki. Wydaje mi się, że jakbyś dał mi pająka, który miałby więcej zawartości w odwłoku do wypchania, mógłbym sobie z tym...
To by było żyganie.
Byłoby po pierwsze nieprzyjemnie dla mnie, ale też wiesz, boję się, że mógłbym ten odwłok...
Uszkodzić.
Miałem przede wszystkim proste pająki do spreparowania. Jakbyś dał mi na przykład pająki, które były, tak jak mówiłeś, długo trupami, To zdecydowanie one by mogły mi się porozpadać, bo nawet w przypadku tego samca makulaty, on ma bardzo malutki odwłok, wiesz, mocniej go naciągnie, żeby bić i ja już czułem, że jakbym mocniej pociągnął, to on by się rozerwał.
No to byłoby... Tak. To by się rozerwał, no.
Tak więc no, uważam, że miałem dość proste pająki. Dziękuję oczywiście za lekcję, kurczę pieczone, bardzo, bardzo dobrze cię nauczyłem, uważam, preparowania.
Uścisk prezesa.
Co? No i to tyle. Jeśli chcecie w ogóle macie jakieś spreparowane pająki, no to możecie się odezwać do Wojtka. Ty też preparujesz chyba, nie? Tak
Za pieniądze.
za pieniądze, ale nie chodzi mi o to, że od widzów.
<laughs> Tak. Tak, no. Czasami piszą do mnie widzowie, że chcą.
No, tak więc jeśli wy widzowie macie jakieś pająki do spreparowania, no to możecie się odzywać do Wojtka, tam będzie mail w komentarzu, czy link do profilu na OnlyFans, tam też można się do niego odezwać. Dzięki za oglądanie i co? Zapraszam na film Wojtka, bo też dość śmiesznie wyszedł, uważam. <laughs> Więc... Nie.